Ewelina Broda, witam Państwa. Dzisiaj z kamerą odwiedziliśmy niewielką miejscowość w powiecie staszowskim Kurozwęki, gdzie zwiedziliśmy pałac XIV-wieczny, obecnie w rękach rodziny Popielów, a także mini zoo i nietypową hodowlę bizonów. Kurozwęki to niewielka miejscowość położona w województwie świętokrzyskim. W źródłach historycznych Kurozwęki pojawiają się w 1246 roku, jako wieś należąca do Grodu Krakowskiego. Obecnie Kurozwęki należą do powiatu staszowskiego i położone są 80 km od Stalowej Woli.
Znajdujemy się przed pałacem, który w architekturze nazywany jest również Zamkiem Kurozwęckim, a to dlatego, że był to zamek obronny. Początki jego sięgają XIV wieku i jest unikalnym zabytkiem w Polsce z dwóch powodów. Po pierwsze, właśnie z powodu tej transformacji z zamku obronnego do barokowej rezydencji można prześledzić wszystkie etapy poszczególnych przebudów i etapy zmian architektonicznych, które tutaj miały miejsce. Druga sprawa ciekawa to to, że posiadłość ta od XIV wieku nigdy nie była sprzedana.
Zamek w Kurozwękach powstał w drugiej połowie XIV wieku na miejscu małego drewnianego gródka. Zamek był w posiadaniu czterech rodzin: Kurozwęckich, Lanckorońskich, Sołtyków i Popielów.
Paweł Popiel, największa osobowość prawdopodobnie rodziny Popielów, poprzez swój ożenek z Emilią Sołtyk w 1833 roku stał się właścicielem Kurozwęk.
Fasada utrzymana w kolorze różu pompejańskiego datuje się mniej więcej na lata 1780 i rozbudowa ta miała miejsce w związku z wizytą naszego ostatniego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Król, wracając z Kaniowa, odwiedzał szereg dworów i siedzib szlacheckich, magnackich i zatrzymał się również w Kurozwękach. Wizyta ta nadała Kurozwękom specyficzny kształt. Jest to jeden pawilon, tak zwany pawilon wschodni, oranżeria, i drugi pawilon zwany przez rodzinę Popielów oficyną, pawilon zachodni. One to wespół z salą balową nadały Kurozwękom kształt rezydencji późnobarokowej, klasycystycznej. Autorstwo przypisuje się słynnemu gdańskiemu architektowi Ferdynandowi Naxowi. Majątek po wojnie został oczywiście znacjonalizowany. Meble, malarstwo i szereg zabytkowych przedmiotów trafiły do muzeów, a sam budynek ulegał stopniowej dewastacji. Około roku 1990 syn ostatnich przedwojennych właścicieli Stanisława i Ireny z Wańkowiczów Popielów zdecydował się na powrót do Polski i mając pewne środki finansowe zaczyna działać w Kurozwękach. Zaczyna się odbudowa pawilonów, naprawa dachu, zabezpieczenie substancji budowlanej i powoli ruch turystyczny. W ciągu ostatnich lat tutejsza oferta turystyczna, również gastronomiczna bardzo się rozwinęły. Jak wspominałem, zaczynaliśmy od 4-5 pokoi, a w tej chwili pokoi jest kilkanaście i ruszyła autentyczna kuchnia. Mamy noclegi dla około 30 osób w pokojach dwuosobowych, częściowo urządzonych sprzętami starymi. Wszystko jest wyremontowane. Pokoje posiadają łazienki, a naszymi takimi reprezentacyjnymi pomieszczeniami, tak galowymi, są dwa apartamenty znajdujące się w oficynie.
Wnętrza są pełne pamiątek rodzinnych, sztychów, zdjęć. Tak jak śpiewali starsi panowie, srebra i sztychy, Ludwik nie lichy. Dwie pamiątki rodzinne. Młody chłopiec widoczny na tym portrecie to późniejszy ksiądz infułat Marcin Popiel, stryj obecnego właściciela. Bardzo świątobliwy kapłan działający przez całe swoje życie w Ostrowcu Świętokrzyskim, w bardzo trudnej parafii. Natomiast tutaj ten medalion pamiątkowy przedstawia pierwszego właściciela Kurozwęk z rodziny Popielów, tak zwanego ekscelencję Pawła Popiela. Sytuacja była taka, że Kurozwęki to był zabór rosyjski, a Popielowie mieszkali również w Krakowie przy ulicy Świętego Jana, gdzie do dziś istnieje bardzo piękna kamienica, Pałac Popielów, obecnie prywatna własność kuzynów Popielowskich, państwa Rostworowskich. Działał w Krakowie, był konserwatorem głównym miasta Krakowa, odbudowywał Kraków po wielkim pożarze, przeprowadził konserwację kościoła mariackiego, słowem cały szereg zasług, a oprócz tego był znanym publicystą historycznym, filozofem. Tutaj, jeśli się przyjrzeć bliżej temu medalionowi, jeśli tak wolno mi powiedzieć, to widać wydatny nos Pawła Popiela i po Krakowie krążyło powiedzenie: siedzi Popiel w kamienicy, a nos jego na ulicy. No ale to tak tylko tytułem anegdotki. Rodzina Popielów to rodzina nie tylko bardzo patriotyczna i rodzina zaangażowana społecznie, jest to również rodzina o bardzo wykrystalizowanej duchowości, bym powiedział. Cały szereg przedstawicieli duchowieństwa i to zarówno zakonnic, jak i księży i zakonników. Wspominaliśmy o księdzu Marcinie Popielu, dwie, trzy generacje wstecz, arcybiskup warszawski.
W wieku XVII zostały dobudowane z trzech stron dwukondygnacyjne krużganki arkadowe. Z początku te na górze nie były przeszklone. Wtedy przez ponad dwa wieki pałac ten swoim wyglądem przypominał zamek na Wawelu. Stolarka została dodana w wieku XIX, a na górze został utworzony przeszklony korytarz, którym będziemy później spacerować. Między rynnami fragment wieży obronno-mieszkalnej. Obecnie mamy tam pokoje hotelowe, które można sobie wynająć i pomieszkać na zamku. Od strony wschodniej tak zwana Czarna Brama. Od XVIII wieku jedyny wjazd na dziedziniec. Wjazd od strony południowej stał się wtedy jedynie dekoracyjnym korytarzem prowadzącym do salonów i do sali balowej. Zapraszam Państwa teraz na górę do kolejnych pomieszczeń.
Sala balowa, w której się znajdujemy, ma dość niezwykłą historię. Została zbudowana i ozdobiona na przyjazd króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, jak wspominałem już, lata mniej więcej 1780, po czym istniała prawdopodobnie około 60 lat i pierwszy z rodziny Popieli, który się tutaj wprowadził do Kurozwęk, stwierdził, że czasy są ciężkie, nie trzeba balować, tylko pracować i mając 12 dzieci postanowił zlikwidować salę balową. Te medaliony, które tu widać, częściowo się zachowały. Jeden się zachował, jeden jest odtworzony i w tej chwili już nikt nie jest w stanie poznać, który jest oryginalny, który jest rekonstrukcją. W obecnej formie sala balowa istnieje już kilka lat. Odbywają się tu wesela, spotkania. Z takich wydarzeń większych towarzyskich mieliśmy tutaj zjazd rodziny Wielopolskich, właścicieli ordynacji myszkowskich, Chrobierz Książ Wielki, a następnie bal i spotkanie rodzinne rodziny Radziwiłłów i Dunin Wąsowiczów.
Znajdujemy się w kaplicy zamkowej, która w tym miejscu istnieje od drugiej połowy XVIII wieku i wystrój jej datuje się na okres powstania sali balowej i dwóch pawilonów. Polichromie nieznanego artysty, znawcy twierdzą, że na bardzo wysokim poziomie artystycznym. Kaplica została zdewastowana w okresie powojennym, zachowała się posadzka, malowidła zostały zniszczone, zaniedbane. Był tutaj skład węgla, co brzmi strasznie, ale z drugiej strony uchroniło malowidła przed nadmiernym zawilgoceniem i w pewien sposób je uratowało. Madonna jest oryginalną Madonną XVIII-wieczną, która była w tej kaplicy od dawien dawna. Też musi zostać odrestaurowana. Jest to typ Madonny Matka Boska Śnieżna. Po Soborze Trydenckim jedna z zatwierdzonych wzorców. To jest tak zwana sala rycerska, największe pomieszczenie właśnie w poziomie piwnic, lochów, czy jakbyśmy to nazwali. Z tym, że trzeba zaznaczyć od początku, że były to kiedyś pomieszczenia mieszkalne. I zamek miał charakter obronny i cały szereg faktów świadczy o tym, że tutaj mieszkali ludzie. To są okienka, poziom drzwi, następnie stare zachowane tynki. I najprawdopodobniej około wieku XVII na skutek podniesienia się poziomu wód gruntowych mieszkańcy byli zmuszeni uciekać w górę, rozbudowywać się w górę, a piwnice zostały prawie całkowicie zagruzowane, zasypane.
Posiadłość Popielów to nie tylko XIV-wieczny zamek, ale także mini zoo, które udostępnione jest dla turystów.
Jednakże naszą najciekawszą atrakcją są bizony, zwierzątka, które zostały sprowadzone przez naszego właściciela w roku 2000 z Belgii transportem samochodowym, 22 sztuki, w tym 20 samic i 2 samce. Możemy tutaj podziwiać, jest to jedno z trzech stad, które się znajduje na naszej posesji, są to same samce. Zwierzątka te, jest to odmiana zwierzątka bizona amerykańskiego, odmiana buffalo, jest również bizon europejski, żubr. Ze względów bezpieczeństwa nie możemy mieć tutaj żubrów, zwierzątka nie są zwierzętami hodowlanymi, dlatego nasz właściciel postanowił sprowadzić tutaj odmianę buffalo. Zwierzątka te są całkowicie zwierzętami oswajalnymi. Proszę sobie wyobrazić, że zwierzęta te cały czas przebywają tutaj na otwartym terenie, wytrzymują bardzo skrajne temperatury od minus 55 do 45 stopni Celsjusza. Jak to wytrzymują? Otóż porą zimową obrastają długą sierścią, porą letnią ta sierść takimi płatami schodzi. Zazwyczaj młode przychodzą na świat porą letnią, jednakże zdarzyła się raz niespodzianka i młode urodziły się porą zimową. Ważą mniej więcej od 18 do 24 kg. Matka wybiera to, które słabsze i automatycznie skazuje je na śmierć przez stratowanie przez resztę stada. Jednakże tak się nie stało, pracownicy przyjęli to młode, zostało potem przyjęte również do stada i z nim się wychowuje. Na dzień dzisiejszy nasze stado liczy ponad 80 sztuk. No, również zwierzątko to jest troszeczkę szczególnie traktowane z tego względu, że raz na jakiś czas bizony są zabijane. Dlatego też mięsko z bizona jest u nas dostępne, bądź na wiacie, bądź na oranżerii, dania obiadowe, mięso bardzo smaczne. Tak więc zapraszam serdecznie, można tutaj do nas do Kurozwęk przyjechać i takie mięsko z bizona również spróbować.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.